Jesteśmy już w pewnym napięciu przed Wielkanocą i to napięcie się potęguje. Różowy ornat, słowo. Jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej i patrzymy na to pierwsze czytanie dzisiaj z Księgi Samuela, gdzie Pan rzekł do Samuela: napełnij oliwą twój róg i idź, posyłam cię do Jessego z Betlejem, gdyż między jego synami upatrzyłem sobie króla. Proszę zobaczyć, Izraelici nie mieli króla. Pierwszym królem, który przyszedł do Izraela, był Saul. Jego syn nie nadawał się na to, żeby być królem, dlatego Pan posyła proroka Samuela do Jessego w Betlejem, żeby wśród jego synów znalazł przyszłego króla. Proszę zobaczyć, że Dawid był prafigurą Jezusa. Czyli tak jak Jezus narodził się w Betlejem, tak samo właśnie Dawid był z rodu z Betlejem i Jezus był z rodu Dawida przez Józefa. I kiedy czytamy ten fragment właśnie wyboru Dawida na króla, to w centrum naszego zainteresowania jest oliwa. Dlatego, że oliwa zawsze namaszcza się kapłanów, proroków, biskupów i królów. I przy każdym praktycznie sakramencie świętym używa się tej oliwy. W Wielki Czwartek wszyscy księża z całej diecezji jadą do katedry, żeby razem z biskupem odprawiać mszę świętą. Mamy dwie beczki oliwy w ten dzień. Jedna beczka oliwy to jest właśnie krzyżmo, które służy do sakramentów świętych, i druga beczka oliwy to jest do namaszczania chorych. I za każdym razem, kiedy chrzcimy dziecko, to najpierw polewamy dziecku głowę wodą, a później namaszczamy je świętym olejem, po to, żeby każdy otrzymał potrójną funkcję, czyli każdy staje się prorokiem, kapłanem i królem przez namaszczenie tą oliwą. Kiedy mnie wybrano na księdza, to też arcybiskup wziął rękę i namaszczał mi każdy palec osobno jednej, drugiej ręki i mówi: te ręce już nie są twoje, tylko Jezusa i rób tymi rękoma tylko dobre rzeczy. I my to potwierdzamy podczas mszy świętej, kiedy ja mówię: módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich. Wierzymy, że Ty jesteś przedstawicielem Jezusa i masz być dla nas wyobrażeniem Jezusa podczas mszy świętej. Biskupa jak się namaszcza, to już mu się nie namaszcza rąk, tylko głowę, dlatego że księża są od robienia, a biskupi od myślenia. <laughs> Więc odpowiednie części ciała się namaszcza. Teraz będziemy świadkami też wyboru, znaczy koronacji króla Karola w Anglii i też on będzie namaszczony tym olejem. Namaszczą mu głowę, klatkę piersiową, plecy, ręce pod baldachimem, właśnie bo stanie się pomazańcem Bożym. Że bycie królem to nie jest taki wybór jak na prezydenta, tylko że on ma służyć, traci siebie, traci swoją dotychczasową tożsamość i musi się Oddać całkowicie służbie narodowi, Bogu, który go wybrał właśnie na tego króla. I tak samo tutaj, proszę zobaczyć, Samuel zastanawiał się, którego z tych synów wybrać na króla. No i Jesse popycha swoich najstarszych, najznakomitszych synów. Tego może wybierz, tego, tamtego, nie? I w końcu zastanawia się Samuel, mówi, czy to już wszyscy młodzieńcy? Bo nie czuję, żeby któryś z nich został wybrany przez Boga. No i Jesse odpowiada, no jeszcze jeden najmniejszy został, ale on pasie owce. Takie popychadło, nie? W ogóle nie nadaje się do niczego. A Samuel, poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. I teraz, kiedy przychodzi ten chłopiec, był rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd, tak tutaj Słowo Boże ładnie to opisuje. I Pan powiedział do Samuela, wstań, namaść go, to ten. I on bierze róg z oliwą, namaszcza go pośrodku braci i od tego dnia Duch Pański opanował Dawida. Triduum Paschalne, do którego się przygotowujemy, czyli czwartek, piątek i sobota przed niedzielą wielkanocną, to jest jakby szczyt naszego chrześcijańskiego życia. Jeśli ktoś nie uczestniczy w tych dniach w liturgii, to w sumie można powiedzieć, że bez sensu, że chodzi do kościoła, bo nigdy nie zrozumie tego, co się dzieje tutaj na mszy świętej, dlatego że w Wielki Czwartek właśnie celebrujemy święto Paschy. Co to jest święto Paschy? Żydzi byli niewolnikami w Egipcie. I Pan Bóg wyprowadza ich z tego Egiptu. I na cześć tego wyprowadzenia z Egiptu Żydzi świętują święto Paschy. I kiedy Jezus zasiadł do ostatniej wieczerzy ze swoimi apostołami, to nie zasiadł do jakiejś tam kolacji czy jakiejś tam wieczerzy pożegnalnej, tylko właśnie to było święto Paschy, czyli wyprowadzenie Żydów z niewoli ku wolności. I Jezus podczas tej ostatniej wieczerzy właśnie bierze misę, myje nogi swoim uczniom. Piotr się broni, mówi, nie, nie będziesz, Panie, mi mył nóg. A on, muszę ci umyć nogi, dlatego że musisz pozwolić siebie kochać i ty musisz pokochać mnie. Musimy wejść w tą relację. I my właśnie w ten Wielki Czwartek, kiedy będziemy celebrować mszę świętą, która jest pamiątką właśnie tej ostatniej wieczerzy, to ja ściągnę te ubrania tu wszystkie i będę klękał i przed wszystkimi wami mył nogi. Wam wszystkim będę mył nogi. I no musi się to dokonać, bo jak ktoś sobie nie pozwoli znowu umyć nóg, to będzie głupi jak Piotr. Nic nie rozumie z Ewangelii po prostu, nie? Więc trzeba przygotować te nogi do mycia. Więc w czwartek bądźcie gotowi, bo nie wiecie, na kogo padnie.
<laughs> Chcemy później na końcu właśnie tej mszy w czwartek wszystkim dać fiolkę oliwy z gorzkimi ziołami, gdyż właśnie w to święto Paschy Żydzi jedli gorzkie zioła, żeby przypomnieć sobie gorzki smak niewolnictwa. A kiedy stali się wolni, poczuli słodki smak. I ta oliwa, właśnie te wybraństwo, bogactwo w ten Wielki Czwartek jest w centrum naszego zainteresowania. Później w piątek mamy Golgotę, czyli nie ma mszy. W całym kościele na świecie nie odprawia się mszy świętej. Tylko wystawiamy krzyż, tak jak na Golgocie, i my wszyscy adorujemy krzyż, czytamy mękę pańską i przeżywamy to wszystko, co Jezus przeżywał, kiedy szedł drogą krzyżową. No i Wielka Sobota, czyli noc przed Wielkanocą, kiedy my wszyscy czuwamy przy grobie Pana Jezusa, żeby być pierwszymi, którzy doświadczą tego światła zmartwychwstania. I święty Paweł nam pisze w tym dzisiejszym drugim czytaniu. Niegdyś byliście ciemnością, ale teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda. Dlatego w tą Wielką Sobotę wszystkie światła są zgaszone, jest ciemno, rozpalamy tylko ogniska dookoła, poświęcimy ten ogień. Od tego ognia weźmiemy ogień i zapalimy nasz pierwszy paschał, bo nie mamy cały czas paschału w naszej kaplicy. I później od tego paschału każdy z was będzie miał w ręku miodową, prawdziwą świecę i od tego paschału odpalicie to światło, bo nie chcecie być dziećmi ciemności, ale chcecie być dziećmi światła. Tak jak podczas chrztu odpala się świecę i mówimy sobie, już nie jesteś dzieckiem grzechu, ciemności, tylko jesteś dzieckiem światłości, o czym pisze tutaj święty Paweł w tym liście. I cała liturgia właśnie Wielkiej Soboty, no to będzie na początku z tymi świecami będziemy stali. Ja zaśpiewam wielką pieśń na ileś stron o tym, jakie to światło jest rozświetlające, że ta świeca przypomina nam o zmartwychwstaniu. My będziemy trzymać tą świecę i płakać, bo mówimy, Panie, byliśmy niewolnikami tak jak ci Żydzi, byliśmy niewolnikami grzechu, ale Ty nas z tych ciemności wyprowadzasz i stajemy się dziećmi światłości. Później przypomnimy sobie całą historię zbawienia. Będziemy czytać, jak Bóg stworzył świat, jak Bóg wyprowadził Żydów z niewoli egipskiej, jak Bóg właśnie powołał Abrahama, jak później Chrystus zmartwychwstał, jak wprowadza nas w radość tego zmartwychwstania, jak wprowadza nas w Ewangelię, w dobrą nowinę. I cała ta liturgia ma nas doprowadzić do odnowienia chrztu, czyli właśnie do tego uświadomienia sobie, że jestem kapłanem, prorokiem i królem. Czyli nie jestem byle kim w oczach Boga, ale jestem kimś wyjątkowym. W ten dzień powinno się tylko chrzcić ludzi. Dlatego na całym świecie w ten dzień chrzcimy dorosłych. Dzieci chrzcimy tak z marszu, ale dorosłych chrzcimy tylko w ten dzień. W katedrze praktycznie każdego roku kilkudziesięciu dorosłych jest chrzczonych. W takich krajach jak Chiny, Korea po 20 tysięcy ludzi w ten dzień jest chrzczonych, którzy przyjmują świadomie wiarę i idą za Jezusem. I w końcu Ewangelia dzisiejsza, proszę spojrzeć. Jezus widzi człowieka niewidomego Podchodzi do niego, robi błoto ze śliny, kładzie mu na oczy. Żydzi wierzyli, że jak ktoś jest niewidomy albo kaleki, chory jakiś, to on zgrzeszył albo jego rodzina zgrzeszyła, jest winny. Więc dobrze, że tak cierpi, bo jest winny. I dlatego oni wyzywają go, kiedy pytają go o zdanie, a ty co o nim mówisz, że ci otworzył oczy? On odpowiedział, to prorok. A oni mówili mu, cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz, i wyrzucili go precz, bo nie liczyli się w ogóle z jego zdaniem. Ta Ewangelia po to jest dzisiaj. Przez cały Wielki Post mamy bardzo ciekawe Ewangelie każdej niedzieli. I ta dzisiejsza ma nas właśnie zmotywować do tego, żeby nam spadły łuski z oczu. Żeby ciemność, dzisiaj dzieci się pytałem na dziecięcej mszy świętej, co widzi niewidomy? Nic nie widzi. Czyli co widzę? Ciemność widzę, ciemność widzę. I oni <laughs> mówili właśnie, że nic nie widzę. Ja mówię, o, ciemność, dobrze. Czyli Chrystus właśnie chce ci otworzyć oczy, żeby światło zobaczył. I my dzisiaj prosimy Pana Boga, żebyśmy uświadomili sobie, że jesteśmy przez Niego ochrzczeni, wybrani, że jesteśmy przez Niego namaszczeni, że już niedługo Wielkanoc i będziemy świadkami tych wielkich symbolicznych znaków, gestów Pana Jezusa, będziemy świadkami Jego ostatniej wieczerzy, śmierci i zmartwychwstania. Przygotuj się, otwórz oczy, nie grzesz więcej, nie chciej być dzieckiem ciemności, ale dzieckiem światła, bo ja otwieram ci oczy na rzeczywistość, w której żyjesz. Jestem podekscytowany ostatecznie rzecz biorąc tym wszystkim, dlatego że cała ta liturgia, którą będziemy odprawiać w Triduum Paschalnym, będzie odbywała się w namiocie. Taki 300-metrowy namiot rozbijemy, dlatego że Izraelici, jak szli przecież z Egiptu, to przez 40 lat mieszkali w namiotach. Rozbijali obóz, przybytek był w namiocie, czyli tam trzymali Arkę Przymierza i tam się modlili. Tabernakulum, słowo tabernakulum, czyli ta złota skrzynka, w której trzymamy Pana Jezusa, po hebrajsku oznacza namiot. Czyli że właśnie Jezus mieszka w namiocie i dlatego my chcemy sobie przypomnieć, tak jak Żydzi, w to święto Paschy, że byliśmy niegdyś niewolnikami, ale dzięki Chrystusowi staliśmy się wolnymi.